Dzień dobry. Siemaneczko, siemaneczki, z strony Antolin. A dzisiaj opowiem wam o kanale, kanale na YouTube, który jest drugi najpopularniejszy w Polsce. Nie, nie jest to Stew. Nie, nie jest to Remi, nie jest to Friz. Nie, nie jest to... Yy, Jezus Maria, jak on to miał? Yy, Ryzygiusz. Wiecie, wiecie jak się nazywa? Bazyland Tractors and Excavators. Co nie? I to, to wiecie, czekaj, patrzcie, cztery przecinek trzydzieści dziewięć miliona subskrypcji, pięćset sześćdziesiąt cztery filmy, założę się, że o nim nie słyszeliście. Eee, patrzcie, kurna. Eee, i, I film sprzed siedmiu godzin ma pięć przecinek dziewięć tysięcy wyświetleń. A taki, i, i to jest to jakiś Mountain Freight Train and Truck Delivery of the Loren Video Animation Stories Vehicles. W ogóle czemu, um, w ogóle czemu to jest po angielsku? W sensie rozumiem, content, content rozwija się lepiej, jeśli jest po angielsku, ale w sensie... Ja was oczywiście pozdrawiam, chłopaki z Bazyland, chociaż was nie znam, ale jak, co to są za wyświetlenia? No przecież to ma dwa miliardy wyświetleń. Nie będę wam podawał dokładnej liczby. Przesłane filmy. Najstarszy film to jest... Wszystkie filmy. Naj, najstarszy film to jest pewnie jakoś dawno. Ale oni chyba codziennie wrzucają filmy? Nie, nie. Nie, nie wrzucają codziennie filmów. Ale dwa dni temu Celebrity Among Us on the Red Carpet. Nie, dobra, ja to oglądam. Mhm. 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 Jestem na to za młody. E, żartuję oczywiście. I to ogólnie chodzi o to, że oni wrzucają o traktorach filmy. No i ogólnie to tak. I widzę, że chcą się wpasować pod aktualne trendy. Bo tu jest Celebrity Among Us on the Red Carpet. Obejrzałem to w skrócie. Co tam jest na końcu? Jak jest trzecia minuta, to oni tańczą jakiegoś kurna Rasputina. <laughs> I ten. Y, jeśli chcecie, to sobie obejrzcie, ale ja wam nie polecam strasznie, w sensie... Co to do cholery jest? Mowing grass, building i to jakiś farming simulator, dobra, rozumiem. Ale że co to, co to się odwala z tym YouTube'em w dwa tysiące dwudziestym? Boże.
No. Ogólnie to chciałem wam tylko to pokazać, bo to jest takie, takie głupie. Już nie będę nawet, bo nie chcę, żeby mi film zdjęli. Że pff, łeb rozsadza, nie? I no, i to by było dzisiaj na tyle. Zostawcie suba i łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i cześć.